Nie sam gluten, a pszenica. Poznaj różnicę między alergią a celiakią. Nazywam się Tomasz Warchoł i jestem dietetykiem klinicznym. Specjalizuję się w chorobach jelit, w tym celiakii i chorobach metabolicznych. Alergia na pszenicę różni się od celiakii i nietolerancji glutenu. To reakcja immunologiczna na białka pszenicy, nie tylko gluten. Objawy mogą być nagłe i dotyczyć także układu oddechowego, np. trudności w oddychaniu. W alergii na pszenicę reakcja organizmu jest natychmiastowa, dlatego ważna jest szybka diagnostyka, a następnie unikanie alergenu. To tylko wierzchołek góry lodowej. Celiakia to złożona choroba, a jej zrozumienie wymaga dalszej edukacji. Na moim profilu znajdziesz dodatkowe informacje, porady i wskazówki. A jeśli potrzebujesz profesjonalnej pomocy, zapraszam do współpracy.